I to była wyrzutnia od Gaoo S L dziewiętnaście zero dwa, trzydzieści milimetrów kaliber, dziewiętnaście strzałów. Jej cena na Allegro to jest siedemdziesiąt cztery złote. E, całkiem fajna wyrzutnia, mm, duże efekty, wysoko strzelała, fajna kompozycja na początku, e, złote wierzby, potem z trzeszczącymi palmami i gwiazdkami, a na sam koniec z, z cracklingiem. Także no po prostu mega finał, mega fajna wyrzutnia, fajnie skomponowana, e, lepiej bym tego po prostu nie zrobił. E, także też to jest chyba jedna z pierwszych kostek od Gaoo, jaką testowałem. E, no i się miło zaskoczyłem, naprawdę bardzo fajnie, trzydzieści milimetrów. No i trzydzieści milimetrów, a dwadzieścia milimetrów to już jest duży przeskok, naprawdę. Mm, z całego serca polecam Wam zainwestować w kaliber trzydzieści milimetrów, bo to już naprawdę robi robotę i przy wszelkich pokazach, y, stosuje się kaliber trzydzieści milimetrów. dwadzieścia milimetrów jest to dosyć mały ma-, kaliber i no nie robi, nie robi tego wrażenia co trzydzieści. trzydzieści już naprawdę robi, e, wrażenie, e, fajne. E, no i w sumie to jest chyba tyle, co mogę Wam powiedzieć o tej wyrzutni. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, chętnie odpowiem. E, i co? Na razie, cześć.